Od 24 do 26 października w Bażantowo Sport w Katowicach trwały 10. Mistrzostwa Polski w Racketlonie. Zawody, których uczestnicy rywalizowali ze sobą w czterech dyscyplinach: tenisie stołowym, badmintonie, squashu i tenisie.
Bardzo nietypowa dyscyplina, jeszcze nie tak bardzo popularna w Polsce, no ale właśnie staramy się to propagować poprzez szczególnie przyciągnięcie takiej imprezy na Śląsk, gdyż na Śląsku, z tego co wiemy, to jest to najmniej popularna dyscyplina sportu. Bardzo dużo się gra w całej Polsce, ale na Śląsku akurat najmniej. Natomiast jest bardzo nietypowa, bo trzeba być bardzo wszechstronnym. Trzeba dobrze sobie radzić w czterech konkurencjach rakietkowych. Czyli zaczyna się zawsze od najmniejszej rakietki, czyli od tenisa stołowego. Następnie przechodzimy z tenisa stołowego na badmintona, potem na squasha i na koniec tenis ziemny.
W imprezie wzięło udział 80 zawodników z całego kraju, co podwoiło liczbę uczestników ubiegłorocznego turnieju.
Rozwija się ten sport u nas w mieście w Katowicach. Cieszymy się, że przyjechali goście nie tylko tutaj z Katowic, ale są goście z innych miast Polski, którzy biorą udział właśnie w tych zawodach.
Dla najlepszych przygotowano medale oraz cenne nagrody.
Kiedyś grałem w tenisa stołowego od dziecka. W pewnym wieku kolega mnie namówił, żebyśmy zagrali w racketlona. Pierwszy raz wziąłem rakietę do badmintona już w wieku 34 lat. I zacząłem trenować badmintona, squasha i tenisa. I w tym momencie mój czas wolny się skończył.
Ewidentnie można być zadowolonym, lepiej niż w tamtym roku. Takie minimum, które sobie postawiłem, to przynajmniej być w finale. Udało się wygrać, przeciwnik ten sam co w tamtym roku. Jesteśmy o rok starsi, ale było ok. Racketlon to cztery sporty, cztery rakietki w jednym sporcie. I tu nie ma litości. Tu jest na okrągło ciężka, ciężka praca w każdym meczu, w każdym secie, który się rozgrywa. Tych meczy jest, mimo że tylko 3 czy 4, ale jednak mimo wszystko to jest bardzo męczące.
Bardzo ładny ośrodek, szczerze mówiąc, jestem tutaj goszczę drugi raz. Za każdym razem jestem naprawdę oczarowany tym miejscem.
Ośrodek jest rewelacyjny, bo ma wszystko, co potrzeba, czyli ma 3 korty ziemne, ma 3 korty do squasha, ma 3 korty do badmintona, 3 stoły tenisowe. Także to jest to, co na pewno ułatwia zrealizowanie takiego wielkiego przedsięwzięcia, jakie tutaj miało miejsce.
Lista zwycięzców dostępna jest na stronie www.sport.bażantowo.pl.